Cześć, dziś pokażę Ci, jak spersonalizować aplikację zdjęcia, czyli galerię, na iPhonie lub iPadzie w nowym i O S osiemnaście. Jak pewnie zauważyłeś, galeria, czyli aplikacja zdjęcia, to jedna z aplikacji, które najbardziej się zmieniły w tym nowym systemie. Jedną z nowych funkcji jest możliwość jej konfiguracji, czyli personalizacji. Jak widzisz, na samej górze wyświetlają się wszystkie nasze zdjęcia, a poniżej pojawiają się ostatnie dni, albumy, osoby, kolekcje, wspomnienia i inne. Ale jeśli nie podoba Ci się ten układ, istnieje sposób, żeby go zmienić. To bardzo proste. Działa tak samo na iPhonie, jak i na iPadzie z i O S osiemnaście. Gdy wejdziemy do aplikacji zdjęcia, przewijamy ekran na sam dół. Jak widzisz, pojawia się opcja Dostosuj i przesuń wszystko. Stukamy w nią. I teraz możemy zacząć modyfikować. Na przykład ja lubię mieć albumy na samej górze, ponieważ to z nich najczęściej korzystam. Potem mogę ustawić osoby jako drugie. I tak dalej, wszystko ustawiamy według własnych preferencji. Możemy też odznaczyć elementy, których nie chcemy widzieć, na przykład narzędzia, udostępnione albumy albo sugerowane tapety. Ja akurat zostawię wszystkie, ale jeśli nie chcesz widzieć albumów albo osób, wystarczy je odznaczyć i gotowe. Gdy już wszystko ustawimy i skonfigurujemy tak, jak chcemy, stukamy w krzyżyk w prawym górnym rogu. I wszystko zostanie zapisane. Jak widzisz, teraz zaraz po zdjęciach pojawiają się albumy. To wszystko. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzach. Do zobaczenia, dziękuję.